Witajcie w Zielonej TV. Dzisiaj pokażemy Wam, jak w naszej szkole obchodzimy Narodowe Święto Odzyskania Niepodległości.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szarno odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Czarniecki do Poznania, poszedł z nim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.
Na zawsze, więc Polacy na przestrzeni swoich licznych dziejów musieli tą niepodległość utrzymywać, a także odzyskiwać. Dlatego warto wspomnieć, że 80 lat temu, w 1944 roku podczas II wojny światowej Polacy walczyli i zdobywali klasztor na Monte Cassino, a także 1 sierpnia wasi rówieśnicy, młodzież, ludzie, mieszkańcy Warszawy sięgnęli za broń. Dlatego każdy z was ma na fladze symbol i znak Polski walczącej. Dokładnie 80 lat temu, rocznikowo 1944-2024, młodzi mieszkańcy sięgnęli za broń i zaczęli walczyć o swoje miasto, a tym samym o wolność i niepodległość. Dlatego właśnie te nasze flagi mają uczcić pamięć powstańców warszawskich, dlatego teraz wysłuchamy pieśń z tamtych czasów Warszawskie Dzieci.
Nie złamie woli żadna kreska, nie zgrozi śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, by ramię w ramię stanie wróg.
Słowa wolność, niepodległość, patriotyzm, wielkie słowa. Nasi przodkowie musieli udowadniać to, przelewając krew. My dzisiaj nie musimy tego robić. Wy, ja, pani dyrektor i nauczyciele, każdy z nas żyje swobodnie, ale pamiętajmy o tych słowach, ponieważ zobaczcie, co się dzieje wokół naszych granic. Są takie kraje, takie narody, które muszą o tą wolność, o tą niepodległość walczyć.
Świętujemy 11 listopada.
Odzyskanie niepodległości przez Polskę.
Okej, bardzo dobrze. I która to będzie już rocznica?
Policz to od 18.
No dobra, to zacznijmy trochę inaczej. W którym roku straciliśmy...
To czekaj, czekaj, czekaj.
To dobra.
105.
Okej, to w którym roku straciliśmy niepodległość? Odzyskaliśmy tą niepodległość?
W 1918.
W 1918, a straciliśmy ją?
Po 123 latach. 123 lata wcześniej, czyli w 1000. W którymś tam roku. 123 lata wcześniej.
No minus 123, tak?
Tak.
No dobra, więc od 1918 do 2024 wychodzi, że to jest 105 po prostu, tak?
Tak. No tak.
Okej. Bardzo dobrze. A kto był taką kluczową postacią? Kto był taką główną osobą, która pozwoliła...
Józef Piłsudski.
Józef Piłsudski. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, a więc co świętujemy 11 listopada?
Odzyskanie przez Polskę niepodległości.
Bardzo dobrze. A teraz jakbyś miał wskazać datę, w którym odzyskaliśmy tę niepodległość?
W 1918 roku.
Więc w tym roku mamy rocznicę.
106.
Bardzo dobrze. Okej, i na... Jak długo byliśmy pod zaborami?
123 lata.
Okej, i kto dokonywał tych zaborów?
Rosja, Austria i Prusy.
Okej, czyli straciliśmy niepodległość w?
1795.
Bardzo dobrze. A gdybyś miał wskazać główną postać, która przyczyniła się do odzyskania przez Polskę niepodległości?
Józef Piłsudski i Roman Wybicki.
Bardzo dobrze. Wszystko dobrze. Okej, a więc co świętujemy 11 listopada?
Święto Niepodległości.
Okej, i która to już będzie rocznica w tym roku?
100.
106.
106.
Dobrze, to w takim wypadku w którym roku odzyskaliśmy tą niepodległość?
1918.
Bardzo dobrze, a w którym roku ją straciliśmy?
Dokładnie, dokładnie. O kurczaczki.
No dobra, to może inaczej. Ile byliśmy pod zaborami?
123 lata.
Okej, i kto dokonywał tych zaborów? Kto był naszymi zaborcami?
Rosja, Austria i Prusy.
Bardzo dobrze, więc straciliśmy tę niepodległość w roku.
Mamy humor, nie martw się, my tak nie liczymy.
Bo to bardzo ważna data.
1918 minus 123. Ojejku. Z kalkulatorem by trzeba było.
No dobra, to pomińmy to. W takim wypadku może powiedzcie mi, kto był główną postacią, która przyczyniła się do odzyskania przez Polskę niepodległości?
Józef Piłsudski.
Józef Piłsudski.
Józef Piłsudski, bardzo dobrze. No to w takim wypadku dziękuję bardzo. Okej, a więc pierwsze pytanie. Co świętujemy 11 listopada?
Rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę po latach zaborów. 11 listopada święto ustalone i powołane do życia w latach 30. minionego wieku jako symbol, jako pamiątka odrodzonego państwa polskiego po latach zaborów.
Okej, a kiedy na nowo zaczęliśmy to świętować?
Na nowo po 1989 roku, po zmianach ustrojowych, po zmianach dotyczących właśnie przejścia z PRL-u do III Rzeczpospolitej.
Bardzo dobrze, a gdyby miał pan wymienić trzy główne postacie, które przyczyniły się bardzo mocno do odzyskania przez nas niepodległości, byłyby to?
Na pewno Józef Piłsudski, Roman Dmowski i Wincenty Witos. Józef Haller.
Okej, okej, bardzo dobrze. A teraz w którym roku straciliśmy tę niepodległość?
Trzeci rozbiór Polski 1795.
I trwała ona?
W sensie
W sensie byliśmy niepodlegli, w sensie byliśmy podlegli, byliśmy pod zaborami przez?
po trzecim rozbiorze do 1918 roku 123 lata.
Okej, a naszych głównych trzech zaborców to?
Rosja, Austria i Prusy.
No dobrze, no tutaj nie ma żadnych.
Dziękujemy panu.